Minęła szesnasta, Michał Trześniewski, zapraszam na serwis informacyjny. Prezydent Andrzej Duda bierze udział w Światowym Forum Ekonomicznym w Davos. Prezydent w trakcie przemówienia mówił między innymi o formowanej przez Polskę koalicji na rzecz przekazania Ukrainie czołgów Leopard.
Do Niemiec są dwa pytania. Pytanie pierwsze to jest pytanie, czy będzie zezwolenie na przekazanie Leopardów Ukrainie. Cieszę się, że ze strony poważnych czy najpoważniejszych polityków w Republice Federalnej Niemiec pada wstępnie ta zapowiedź już twierdząca, że ta zgoda będzie. To pokazuje, że, że scena niemiecka polityczna jakby ewoluuje w, to, w takim kierunku, jakiego potrzeba, po prostu potrzeba. Więc to jest pierwsza rzecz. A druga rzecz to jest kwestia tego, czy Niemcy również ze swojej puli, ze swoich zasobów dadzą Ukrainie czołgi. To jest zupełnie odrębne pytanie. Inna kwestia, mogę powiedzieć tak, mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że Niemcy również dołożą się do tego, do tego wspólnego, jak ja mówię nieraz pudełka, czy, czy jak z uśmiechem mówię kapelusza, który my Polacy wyciągnęliśmy, mówimy proszę bardzo, wrzucamy tutaj naszą kompanię czołgów Leopard i, i pytamy, kto jeszcze gotów jest tutaj włożyć swoje czołgi, żeby, żeby powstała przynajmniej ta pancerna brygada, którą będziemy mogli Ukraińcom przekazać z najnowocześniejszymi czołgami, które faktycznie staną się tam postrachem rosyjskiej, rosyjskiej floty pancernej.
Polska domaga się uwolnienia Andrzeja Poczobuta, ale jest to trudne ze względu na zaangażowanie stron w wojnę na Ukrainie, powiedział prezydent Andrzej Duda. Wczoraj na Białorusi rozpoczęła się rozprawa Andrzeja Poczobuta. Dziennikarz i działacz mniejszości polskiej na Białorusi został aresztowany za rzekomą rehabilitację nazizmu i podżeganie do nienawiści. Grozi mu dwanaście lat pozbawienia wolności.
Domagamy się tego uwolnienia od samego początku, cały czas. Oczywiście sprawa jest bardzo trudna. To jest, to, to, to była taka demonstracja siły ze strony reżimu Łukaszenki, to aresztowanie, uwięzienie pana Andrzeja Poczobuta. O wiadomo, jest obywatelem białoruskim, bo to trzeba sobie trzeba jasno powiedzieć, tak, on jest po prostu obywatelem białoruskim. Natomiast oczywiście jest Polakiem z pochodzenia.
i, no, i działaczem polskim na Białorusi. Walczymy o to, no ale niestety, jak widać, reżim traktuje go jako taki swoisty element przetargowy w całej tej sytuacji. Reżim stoi po stronie Rosji w wojnie z, z Ukrainą od samego początku, od, od, od pierwszych momentów rosyjskiej agresji na Ukrainę. My stoimy za to twardo przy Ukrainie i wspieramy Ukrainę, więc w jakimś sensie jesteśmy tutaj dodatkowo jeszcze przeciwnikami. No i to, to, to na pewno nie poprawia tej sytuacji, ale domagamy się uwolnienia pana Andrzeja Poczobuta cały czas.
Rośnie liczba zabitych w wyniku rosyjskiego ataku rakietowego na miasto Dniepr. Zginęły czterdzieści cztery osoby, w tym pięcioro dzieci. Akcję ratunkową zakończono o godzinie trzynastej czasu lokalnego. Uratowano trzydzieści dziewięć osób, wśród nich sześcioro dzieci. Zginęły czterdzieści cztery osoby, w tym pięcioro dzieci. Rannych zostało siedemdziesiąt dziewięć osób, w tym szesnaścioro dzieci. Podała Państwowa Służba do Spraw Sytuacji Nadzwyczajnych. Dowódca Sił Powietrznych Ukrainy przekazał, że rakieta, która w sobotę uderzyła w blok w Dnieprze, została wystrzelona z bombowca Tu dwadzieścia dwa. Na Białorusi rozpoczął się zaoczny proces Prezydium Rady Koordynacyjnej, czyli tak zwanego białoruskiego rządu na uchodźstwie. Światłana Cichanouska, Maria Maros, Paweł Łatuszka, Wolna Kawalkowa, Siergiej Duleuski są oskarżeni między innymi o spisek w celu przejęcia władzy, założenie ugrupowania ekstremistycznego i kierowanie nim oraz publiczne wezwania do nałożenia na Białoruś sankcji.
It's not a trial, but Lukashenko's revenge, not just on me, but all Belarusians who stood up for freedom in twenty twenty and after.
To nie jest proces, ale zemsta Łukaszenki. Nie tylko na mnie, ale na wszystkich Białorusinach, którzy stanęli w obronie wolności w dwa tysiące dwudziestym roku i później.
The dictator doesn't understand that the problem is not in me, but in him.
Dyktator nie rozumie, że problem nie jest we mnie, tylko w nim.
It is he who lost elections, seized power, terrorized people, sold Belarusian sovereignty to Russia, and dragged our country into the war.
To on przegrał wybory, zagarnął władzę, terroryzował ludzi, sprzedał białoruską suwerenność Rosji i wciągnął nasz kraj w wojnę.
Since twenty twenty, the justice system has turned into a machine of repression and terror.
Od dwa tysiące dwudziestego roku wymiar sprawiedliwości zamienił się w machinę represji i terroru.
These trials in absentia, when people cannot even defend themselves, violate our citizens' fundamental rights and liberties.
Te procesy zaoczne, w których ludzie nie mogą się nawet bronić, naruszają podstawowe prawa i wolności naszych obywateli. W tej sytuacji nie można oczekiwać sprawiedliwości.
In this situation, it's impossible to expect justice.
Oskarżeni nie są nawet informowani o tym, o co są oskarżani.
Defendants are not even informed of what they are charged with.
Nie mogą otrzymywać żadnych informacji od prawników wyznaczonych przez reżim.
They can't receive any information from the lawyers appointed by the regime. If you hire your own lawyer, they will clearly be disbarred or even a risk of prison.
Jeśli zatrudnisz własnego prawnika, zostanie on pozbawiony prawa wykonywania zawodu. Być może nawet zostanie skazany.
But we should not be surprised when they
Niemcy mają nowego ministra obrony. Został nim polityk S P D Boris Pistorius. Zastąpił on dotychczasową minister Christine Lambrecht.
Bundeswehr
Bundeswehra musi dostosować się do nowej sytuacji, która powstała po rosyjskim ataku na Ukrainę. Chcę, żeby żołnierze brali udział w tym procesie najbardziej jak się da. Armia musi mieć pewność, że jestem z nimi. Chcę uczynić Bundeswehrę silną.
Und die Truppe kann sich darauf verlassen.
To wszystko w naszym serwisie informacyjnym. Dziękuję za uwagę, a za chwilę rozmowa Adriana Stankowskiego. Do zobaczenia.